Wolontariat na pewno uwrażliwia i pozwala zobaczyć drugiego człowieka, przebić się oczami przez, przez jakby jego osobę, jego wygląd i zobaczyć tego drugiego człowieka w całkiem, w całkiem inny sposób. Gdybym nie była w paczce, to w tym momencie na pewno tkwiłabym w swoim mikrokosmosie, który obejmowałby tylko i wyłącznie moje sprawy, moje problemy. Często między nami, wolontariuszami, a rodzinami zawiązują się no, przyjaźnie. Ważna jest obecność. Do pani Eli trafiłam trzy lata temu. Starsza kobieta, bardzo dużo schorzeń. Można się byłoby spodziewać, że, że pani Ela będzie narzekać, jaka to ona nie jest schorowana, że tu ją boli. A właśnie jest wręcz przeciwnie, ona wypytuje, co tam u nas. Dzieli nas naprawdę kilkadziesiąt lat. Myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że jest to moja przyjaciółka i, <laughs> i w drugą stronę chyba też to działa. Jesteśmy dla niej chyba taką drugą rodziną. Pani Ela ma też problemy z pamięcią, dość spore problemy. Może na przykład nie pamiętać tego, co jadła rano, natomiast mimo wszystko ona zawsze pamięta. Może jej na przykład o tym przypominać zdjęcie, które stoi u niej na kredensie.
To jest moje pamiątkowe zdjęcie, no nie wiem, czy z pierwszego razu, czy z drugiego. Dlatego jak im smutno ich nie, nie ma, to chociaż sobie popatrzę na zdjęcie, że, że, że są takie osoby, które po prostu przy mnie są cały czas. Nie osobiście, ale myślami są. Zupełnie się zmieniło moje życie. Cały organizm, że tak powiem, się rozsypał po naświetlaniach. Bo to już od dwutysięcznego roku, jak miałam raka, kiedy byłam w najgorszym momencie, po operacji, po, po, po chemioterapii, po radioterapii, zmarł za pół roku mój zdrowy mąż. Nie było mi jakiś tydzień, czy troszkę więcej. Nie dzwonił, nie dzwonił, tak to codziennie zawsze pytał, jak się czujemy. Zebrałyśmy się z córką i przyjechałyśmy. Otworzyłam drzwi, zastałyśmy ciało męża w rozkładzie całkowitym. Wszystko straciłam w ciągu dosłownie jednego dnia, bo trzeba było wszystko wyrzucić, wszystko. Nie dało się mieszkać w tym mieszkaniu. Odbiło się to echem na całe życie. Zostałam z niczym. I w tej chwili właśnie patrzę z innej perspektywy, cieszę się, że, że to wszystko przeżyłam, że to wszystko już jest za mną. I w tej chwili cieszę się każdym dniem. Po prostu wiem, ile warte jest życie. Wiem, że ktoś do mnie zadzwonił, wtedy nie wiedziałam kto, co i jak. To słyszałam tylko w telewizji o tej szlachetnej paczce. I nagle zjawiła się pani wolontariuszka. Nie wierzyłam, dalej nie wierzyłam. Dobrze, że zdjęcia mi porobili, że, że to są dla mnie paczki.
Pani Terenia, cudowny człowiek, zawsze uśmiechnięta, zawsze serdeczna. Z panem Konradem i z panią Moniką, jak przyszli do mnie, no po prostu to tak jakby moje dzieci, no tak ich polubiłam, nie dlatego, że mi przynieśli tą paczkę, tylko dlatego, że byli tacy serdeczni. Cieszę się każdą chwilą z nimi, bo wesoło jest, radośnie jest i podbudowują człowieka na, na, na duszy, na sercu. Ja przez ich oczy widzę ten świat. Jak opowiadają mi, na przykład Moniczka gdzieś tam była w świecie daleko i mi opowiada, jak tam we Włoszech, jak tu, jak to, to ja to widzę. I tak się cieszę, że podróżowałam razem z nią tam. I to jest takie, no bardzo, bardzo potrzebne człowiekowi, bo taka radość w nim powstaje i taka chęć do, do życia, do tego, żeby, że życie jest takie piękne. Bardzo dużo mi dają, dużo, dużo ciepła, że wiem, że pamięta ktoś o mnie. Sądzę, że lubi moje towarzystwo, czy nawet rozmowę ze mną. Taką radość wnoszą w moje życie i bardzo się cieszę i bardzo ich kocham wszystkie. Tacy młodzi ludzie, jak mają duszę wielką i serce wielkie, jak się angażują w pomoc dla tych ludzi starszych, nie tylko pomoc jako pomoc taka fizyczna, tylko duchowa. To jest w sercu, to się nie da zapomnieć o nich. One zawsze będą na pierwszym miejscu u mnie w serduchu. Nie mam nikogo, bo już w tej chwili nie mam rodziny, jestem właściwie sama. Tak to się mówi, że rodzina jest najważniejsza, a dla mnie rodzina to, to są moi kochani wolontariusze.